Hejka wszystkim, witajcie w nowym filmiku na moim kanale. Dziś zapraszam Was na coś, czego dawno chyba u mnie nie było, bo mam tutaj, zobaczcie, wielką pakę z ubraniami. Jest naprawdę ogromna, mam tutaj dużo fajnych rzeczy. Jak widzicie, jest to paczka z SHEIN, czyli z tej chińskiej stronki, która jest teraz bardzo popularna i tutaj na YouTubie, i na TikToku, i na Instagramie. Jakby mam wrażenie, że wszyscy się teraz tam ubierają, a ja jeszcze nigdy nie testowałam ubrań stamtąd, także dzisiaj zrobimy sobie taki try on haul trochę. Wszystko założę na siebie, wszystko Wam pokażę, jak wygląda takie oczekiwanie versus rzeczywistość trochę. Zobaczymy, mm, czy bardzo różni się od tego, co jest na stronie, zobaczymy jak z materiałami i w ogóle, i w ogóle, bo jestem mega ciekawa, bo mega dobre opinie słyszałam o tej stronce i też ceny są tam bardzo dobre, także wszystko podlinkuję Wam w opisie, wszystko to, co ja wybrałam, jakie rozmiary, w ogóle wszystkie linki do Instagrama, TikToka, wszystko SHEIN macie, macie w ogóle, po prostu zaglądajcie do opisu. Wiem, że dzisiaj wyglądam dosyć tak, mm, niecodziennie, bo zrobię sobie czerwone usta, ale jakoś jak jestem ubrana na biało, to lubię y, mieć mocniejszy makijaż, nie wiem dlaczego, ale także tak, tak dzisiaj wyglądam. E, muszę Wam się przyznać, że nie mogłam wytrzymać, bo jakby to pudło przyszło do mnie dopiero dzisiaj, więc od razu siadam i nagrywam ten film, ale wcześniej przyszło do mnie cztery rzeczy. I z tego muszę się przyznać, nie będę Was oszukiwać, że dwie już sobie zobaczyłam, do dwóch zajrzałam. Zresztą widać troszeczkę i może zaczniemy właśnie dlatego, właśnie dlatego od tego zaczniemy. I pierwszą rzeczą jest to taka oto sukienka. I właśnie się myślę, czy teraz to przymierzać od razu? Mogę Wam od razu przymierzyć. Zobaczcie, ona jest taka łososiowa. Właśnie jest w wielu kolorach, więc jeśli nie podoba Wam się kolor, to jest jeszcze taka, taka chyba neonowo-różowa, taka jasno-różowa. Ona chyba na stronie wydawała się bardziej różowa niż taka łososiowa. To jest taki, kurde, czy to jest łososiowy? Nie wiem, sama nie wiem, jaki to jest kolor, naprawdę jest mi ciężko go określić, ale w każdym razie jest przepiękna. Nigdy nie miałam sukienki w takim, o takim materiale. I jakby jest cudowna, chociaż troszeczkę tutaj z tyłu zobaczycie, że za dużo jest tych marszczeń, ale i tak wygląda przepięknie. Tutaj na dole mamy kokardkę, wiąże, można sobie zawiązać, więc tutaj jest wszystko tak ładnie. No jakby super podkreśla talię, bo tu jest dobrze dopasowana i dopiero y, na dole zrobi się szersza y, i, i są właśnie te falbanki. Ale no przepiękna jest, naprawdę przepiękna. Na taką jakąś fajniejszą, poważniejszą okazję, może bardziej na wiosnę, lato, na jakąś imprezkę będzie git. E, tylko, że no dobra, może od razu to przymierzę, bo jeszcze z rzeczy, które widziałam, to, to jeszcze sobie otworzyłam te spodnie, bo już nie wytrzymałam. Są to spodnie, jak widzicie, dosyć prześwitujące, ale jak założycie czarne majtki, to jakby luzik, nic nie będzie widać. E, są to spodnie, które mi się już dawno marzyły, bo są to takie jakby dzwony tutaj, zobaczcie, rozszerzane. Ale przez to, że mają taki prześwitujący materiał, to ten materiał jest tu super milutki, taki, że ja się czuję w tych spodniach w piżamie, serio. Dobra, może najpierw założę te spodnie, to Wam pokażę, a później sukienkę.
No to są dwie rzeczy, które widziałam, więc jakby tu nie będzie efektu wow, ale no ja jestem nimi zachwycona po prostu. To wam muszę od razu powiedzieć, że jestem turbo zachwycona. Dobra, także te spodnie wyglądają tak. Mam teraz białe majtki, więc nie wiem, czy nie będzie ich widać, ale dobra, jak coś to coś, tylko majtki. No ale tak jak mówię, są to przysujące, więc koniecznie trzeba czarne, ale zobaczcie, z jakim one są wysokim stanem. Można je, mogłabym je jeszcze wyżej podciągnąć i idealnie leżą na mnie. W sensie wzięłam tak turbo dobry rozmiar i że jestem mega zadowolona. Jedyne, do czego mogłabym się przyczepić, to to, że są troszkę długie na końcach. Zobaczcie, tutaj no yy, trochę mi się po ziemi plączą, ale jakby nigdy nie miałam spodni w tym stylu. Zobaczcie, może wtedy na łóżku będziecie lepiej widać. O! <laughs> Ja robię wam po prostu prezentację jak, jak modelka, ale ładnie tutaj wszystko podkreślają, przez to, że właśnie są z wysokim stanem. No są takie inne, w sensie są to nie moje klimaty, czuję się w nich trochę dziwnie, bo to jest chyba nie mój styl za bardzo, ale na przykład do tej bluzy super, mega podoba mi się ten fit w ogóle. Ta bluza do tych spodni to jest, no idealnie to wygląda i mega mi się podoba. I jeszcze do tego białe Air Force'y i będzie piękny ficik, także e, no czuję się w nich jak w piżamie, serio są super wygodne i super fajne. Super, e, dupkę podkreślają, podoba mi się. Teraz, ja przepraszam was, bo ja robię ciągle... <laughs> Ja wiem, że to jest wkurzające na dłuższą metę, postaram się to ogarnąć. Tupek, krupek! Dzień dobry, to tylko my. E, także spodnie, jak widzicie, mega jestem z nich zadowolona. A teraz lecę przymierzyć tą sukienkę. Dobra, jeśli chodzi o tą sukienkę, to wygląda ona tak. Też, no tak jak mówię, ładnie podkreśla figurę. Yy, jestem w niej w sumie zakochana. Jedyne co to wzięłabym ją po prostu w innym kolorze, bo mi się wydaje, że tak średnio do, do mnie, do mojej urody pasuje taki kolor, wolałabym chyba różową. Ale no jest super wykonana. Tutaj mamy takie, jak mówiłam, wiązania, można to sobie trochę tak e, regulować, ale w sumie jest dosyć krótka, jakby nie zrobicie z niej dłuższej. I tutaj na dole oto wolę sobie podwinąć, bo wtedy się ładnie układa. No dużo tutaj, wiecie, jest takich fałdek, spory dekolt, ale, ale jest fajna bardzo. Dajcie znać, czy Wam się podoba, bo ja jestem w niej zakochana. Dobra, kochani, tutaj od razu już zostanę w tej sukience. E, teraz sobie otworzymy kolejną rzecz. E, fajnie są zapakowane te ciuszki. E, w takie torebki z Shein. E, dalej mam koszulkę. Teraz zobaczymy, jak ona się prezentuje. Szara koszulka. E, wzięłam ją e, głównie z myślą właśnie, żeby była taka oversize'owa, żebym ją mogła nosić na przykład do czarnych bikerów, e, czy tam beżowych właśnie w lato. E, bo za bardzo brakuje mi po prostu takich e, większych koszulek, ale z tego co widzę też do jeansów będzie super wyglądać. E, no fajne, fajne.
Bardzo mi się podoba, ładny ma nadruk. No, wykonana jest, jakby wygląda tak, jak miała wyglądać. Po prostu jest taka jak na stronie, także yy, podoba mi się, mogę ją założyć teraz. Zobaczcie, jest tak duża, że nawet mi tyłek zakrywa, teraz nawet nie mam spodni, a no, jeszcze minimalnie dłuższej mogłabym ją nosić jako sukienkę. Ale do, właśnie o tak mi się marzyło, do, takie turbo króciutkie spodenki do tego. Jest idealnej długości, nie mam totalnie nic pod spodem, no ale jednak jako sukienkę to bym mnie nie chodziła. Jakieś spodenki pod spód i jakby super, serio. Jest przepiękna, jakoś nie wiem, ostatnio strasznie polubiłam takie duże koszulki. I od razu otwieramy kolejną, widzę, bluzkę. To już nie jest taka koszulka na krótki rękaw, tylko to już, to już jest normalnie koszulka z długim rękawem. Ciągle tutaj czuję, że będę zmieniała wam kadr, ale mam nadzieję, że nie będzie wam to przeszkadzać. Jest beżowa, z tego co widzę materiał jest taki też bardzo prześwitujący, ale mięciutki. I ona ma taki trochę półgolfik z takimi falbankami. Ogólnie nie lubię golfów, ale to jak widzicie, no ciężko to nawet nazwać golfem. Fajny kolor ma i taka basicowa, zwykła koszulka do wszystkiego będzie pasowała. Przymierzam. Jeśli chodzi o tą koszulkę, pomijając fakt, że nie pasuje mi do tych e, <laughs> spodenek, e, ale no jest prześwitująca, ma biały stanik, muszę mieć po prostu beżowy do niej. Jest, jest jak widzicie, dosyć prześwitująca, więc to jest jej jedyny minus, ale poza tym to jest fajny rozmiar. Tutaj ładnie leży, nic mi pod szyją nie, nie przeszkadza, te falbanki y, są git. I tutaj rękawki też, delikatne falbanki na końcu, ale całkiem, całkiem miła jest. I lecimy od razu dalej. Y, wylosowałam z mojego pudła gorset. Czarny gorset. W sumie nie za bardzo wiem, po co go zamówiłam. Sama się zastanawiam, ale mega mi się podobają takie ficiki, jak jest biała koszula i na to gorset, albo do jakichś niektórych sukienek to fajnie wygląda. Albo w ogóle zobaczymy, czy to będzie ładnie zbierało talię. Z tego co widzę, jest dosyć gruby materiał, ale taki mega rozciągliwy, trochę jak taka... Mm, są takie w sumie bluzki z takiego materiału. Dobra, założę to może od razu na to. Kurde, ja nawet nie wiem, jak to się robi, szczerze mówiąc. Czy mam to przez głowę? Serio, pierwszy raz w życiu w ogóle mam gorset w ręku. Hmm, nic mi to z talią robiło nie będzie, w sensie yy, musiałabym wziąć, no był jeden rozmiar, nie dało się wziąć mniejszego, ale zobaczcie, nawet nie mam jak tego bardziej ścisnąć, bo to już jest na fulla ściśnięte, chyba że tutaj jeszcze coś. Mhm, dobra, teraz już ścisnęłam na fulla i no dla mnie to nic mi nie robi, totalnie nic, normalnie, taką talię mam po prostu normalnie. Ale jest ładny przynajmniej i jest z miłego materiału, w ogóle nie czuję, żebym coś miała, bo przez to, że jest taki elastyczny, to wiecie, nie czuję żadnego dyskomfortu, także mogę jak najbardziej go, no ale to matko, wyglądam teraz jak nie ja. Czy wy to widzicie? Mnie w tym, tym, nie wiem, sama, w ogóle nie wiem, do czego ja go będę nosić totalnie, ale jest ładny. E, dobra, przechodzimy do kolejnej rzeczy i jest nią, tutaj wylosowałam koszulka. Chyba brałam taką koszulkę z tego co pamiętam.
To już reszty rzeczy nie, nie widziałam, przysięgam, że nawet nie zaglądałam, bo od razu przyszła i się pomalowałam i nagrywałam film. E, o matko, jaki mięciutki materiał. Nie no, jestem już chyba zakochana. Oj, to będzie wielkie, to będzie sukienka. To wzięłam chyba taką koszulkę właśnie trochę w formie sukienki i zobaczcie, jaki ona ma piękny nadruk. Jestem zakochana w niej, matko. Tak jakby nadruk Riverdale, tak? Dobrze ja mówię? Czy to miało być Riverdale? Roadside. To mi strasznie przypomina Riverdale, nie wiem czemu, ale może to wcale nie jest. No natomiast ma taki vibe, szczególnie na wakacje, ma taki klimat, wyobrażacie sobie iść tak zachód słońca i założyć taką koszulkę. Matko, jest prześliczna. Tak wygląda ta koszulka. Jest, tak jak mówiłam, ogromna. Jestem w szoku, że to jest S K, a ja w niej pływam. Jakby serio, ja chciałam wziąć jakieś M-ki czy L-ki, żeby mieć duże, a to jest S K. Normalnie nawet nie muszę do niej zakładać spodenek pod spód. Normalnie mogę w niej chodzić jak w sukience. I teraz mi już turbo pasuje do ust, czy wy to widzicie? No piękna jest, serio, jestem w niej turbo zakochana. Kolejna rzecz, bo jeszcze sporo tego przed nami. Chyba wzięłam czternaście rzeczy, tak, chyba czternaście rzeczy zamówiłam. I to jest, o matko, to jest coś, co jestem w szoku, że to wzięłam, bo to jestem tak totalnie nie ja. Ale właśnie myślę nad tym, żeby teraz trochę zmienić styl. Może nie na taki tiktokowy, ale taki trochę się zainspirowałam dziewczynami z Pinteresta, trochę z TikToka i chcę coś takiego połączyć. Może nie, że całkowicie zmienić ten mój styl, ale delikatnie wdrażać do mojego stylu jakieś takie inne outficiki i wzięłam sobie taki sweter. Ja wiem, co pomyślicie, że trochę stara babcia, ale on ładnie wygląda rozpięty, mi się wydaje. Ehm, mm, to nie jestem ja, to do mnie nie pasuje, wyglądam dziwnie. Znaczy, podobały mi się takie swetry mega u kogoś, ale na mnie. Chociaż gdybym założyła pod to koszulę z ładnym kołnierzykiem, albo bym założyła pod spód yy, koszulkę na ramionczka i to rozpięła, to wtedy byłoby ładnie. Ale tak, w takiej postaci, tak jak myślałam, no nie, no nie, nie, nie wygląda. Wyglądam trochę jak stara babcia albo jakaś kujoneczka, no coś mi tutaj nie gra, ale właśnie rozpięty ten sweter albo do czegoś, ale jest z mega miłego materiału, matko, to jest chyba najmilszy materiał, jakiego się mogłam tu spodziewać, serio. To jest, no, tamte koszulki nie są takie, to jest po prostu taki milusiński sweter. Teraz otwieram kolejną rzecz. Zobaczymy sobie koszulkę, e, taką chabrową wzięłam, boję się jej trochę. Tak, to jest chabrowy, dobrze mówię? O matko, już widzę, że mi się podoba, już widzę, że jest ładnie. Chyba pasuje do mnie ten kolor, albo mi się wydaje. Nie wiem, ale ma taki okrągły dekolt. Moja mama zawsze mówi właśnie, że mi jest lepiej w okrągłych dekoltach niż takich kwadratowych. Także mm, jest okrągły. Jest na długi rękaw, ale jest turbo krótka. Taka też była na stronie, więc jakby spodziewałam się tego. No lubię takie krótkie koszulki. Jest rozmiar S, ale wydaje mi się, że może być za duża. Ale dobra, przymierzę. Wow, to jest jednak mój rozmiar, jednak nie jest za duża. Leży pięknie wszędzie. Ma bardzo ładny dekolt, no spory dosyć, ale ładnie, ładnie leży, jest naprawdę piękna. I teraz serio lubię takie krótkie koszulki, także no Do tych czerwonych ust też mi się podoba, jak to wygląda. Ej, jestem zakochana. Nie spodziewałam się, że ta koszulka będzie taka ładna. Jeszcze taką czarną bym chciała. Serio, taka czarna, ona jest idealna. Nie, muszę sobie złożyć jeszcze jedno zamówienie i ma tak miło, ej, serio, jest rozciągliwa, jest miłego materiału, ale takiego elastycznego. Yy, I no leży perfekcyjnie. Nie wiem, czy to, to widzicie, tylko ja się tak jaram, a to nie jest wcale takie ładne. Nie, ja jestem pewna, że to jest ładne, serio. Mi się podoba, znaczy nie każdemu na pewno będzie się podobał kolor, yy, ale mi się mega podoba. Mega, jak jakaś koza to powiedziałam, mega. Ale jest przepiękna. Yy, dobra. I teraz może spodnie. O matko, najbardziej nie mogłam się chyba z tej paczki doczekać tych jeansów. Yy, I też najbardziej się ich z tej całej paczki bałam. W ogóle się zastanawiałam, czy to się opłaca przy, jakby zamawiać spodnie, bo ja zawsze spodnie przymierzam, wiecie, mnóstwo par i z tego się nadają jedne albo żadne, jak zawsze w sieciówkach przymierzam, więc to jest takie bardzo ryzykowne. Ale miały tak ładny kolor i tak ładnie wyglądały na tej stronie. O matko, już widzę, że są piękne. Tylko oby one dobrze na mnie leżały. Proszę, proszę, matko, żeby one były ładne. No, są turbo rozszerzane. Matko, przepraszam, <laughs> ja się tak jaram, jakby nie wiem, ale są tak ładne. Serio, dobra. Oficjalnie jestem zakochana, zakochana w tych spodniach. Jedyne co to, tak jak zawsze, każde spodnie oczywiście tutaj są za duże, ale zobaczcie, jakie wezmę paskiem. To będą super idealne. Na dupie też całkiem ładnie leżą, mi się wydaje, w sensie no... No są z wysokim stanem, jest to, na czym mi zależało. Jeśli będzie pasek, dlatego że tutaj sobie przyniosłam i za chwilę go założę, no ale mają przepiękny kolor, jeszcze takiego w mojej szafie nie mam. I są długie, zobaczcie. Są długie, ale nie są za długie, nie ciągną mi się po ziemi. No i są rozszerzane, jakby nie mam takich rozszerzanych spodni, ale będą mi pasować do Jordanków, bo właśnie brakowało mi takich szerszych, luźnych spodni. No, prawda jest taka, że kiedyś mi się to nie podobało, ale teraz jestem zakochana i coraz więcej kupuję właśnie. Znaczy w sumie te, które tutaj zamówiłam, to są moje pierwsze takie rozszerzone spodnie, bo wcześniej kupowałam mam jeansy, bo właśnie od dawna już jestem zakochana w mam jeansach wszystkich, ale no one nie były takie, wiecie, to nie były dzwony, one nie były rozszerzane, no ale te są takie typowo tutaj po prostu rozszerzające się na końcach. Pasek, ale jak jest ściśnięte paskiem, to, to jest chyba ładnie, mi się wydaje. Wtedy już mi nie będą spadać i wtedy ładnie leżą, ale wyglądam tak jak nie ja, w sensie wyglądam tak dziwnie. Dobra, dobra, od razu otworzymy, bo już jestem tak, tak podjarana teraz, że nie wiem, o, wiem co to jest. To są leginsy, mm, ale jaki super materiał, matko, ja się tak wszystkim jaram, ale wszystko jest tak super, że jestem w szoku. E, to są leginsy do ćwiczeń. W sumie nie wiem, po co je wzięłam, bo ostatnio stwierdziłam, że a, walić to, już nie chcę się ćwiczyć i przestałam ćwiczyć, już od paru miesięcy nie ćwiczę. Ale może one mnie zmotywują. Wzięłam eskę i one są tyle fajne, że mają tutaj mm, bardziej nie wzięłam z myślą, gdybym kiedyś postanowiła chodzić na siłownię czy coś, albo biegać, do biegania będą fajne, bo mają tutaj kieszonkę na telefon, a zawsze mi tego brakowało we wszystkich leginsach, także po boku kieszonka na telefon i one mają podobno jakoś super ładnie leżeć na dupie i w ogóle, więc zaraz się przekonamy. Ej, przepraszam, ale znalazłam jeszcze jedno rozwiązanie, w którym się turbo zakochałam. Te spodnie ze sznurówką, to jest chyba moje ulubione połączenie i wtedy zobaczcie, mogę je mieć tak wysoko, wtedy tutaj wszędzie ładnie leżą i ta sznurówka dużo lepiej wygląda niż ten pasek.
No, musicie się ze mną zgodzić, że teraz jest o wiele lepiej, więc będę tak nosić właśnie. Ta koszulka, sznurówka i te spodnie. Mój nowy ulubiony ficik to będzie. Jeśli chodzi o te leginsy, to tutaj jak widzicie są dla mnie troszkę za duże, powinnam wziąć mniejszy rozmiar, ale nie wiem, czy w ogóle taki był. No i wyglądają tak normalnie, takie zwykłe leginsy do ćwiczeń, tutaj kieszonki, git z wysokim stanem, ale tak jak mówię, troszkę tutaj no mogłyby być yy, ciaśniejsze, bo zobaczcie, no są bardzo, bardzo elastyczny materiał, bardzo fajny. E, tak to jestem z nich zadowolona, tutaj wszędzie ładnie. Pokazuję Wam tutaj w lustrze, <laughs> sorry za mój syf, ale no nie, no ładnie, no nie mam się do czego przyczepić, oprócz tego, że troszeczkę są na mnie za duże. E, jeśli chodzi o kolejną bluzę, już ją założyłam, jest mięciutka bardzo, zobaczcie, jest tutaj w środku, ma takiego pluszowego misia, nie no, jest, ma tak super materiał, że nie wiem, czy jakakolwiek bluza w mojej szafie jest aż tak miła. Czuję się w niej jak w chmurkach, serio, jakbym pływała właśnie w chmurkach. Jest przemilusia, e, tutaj ma ściągacz, kaptur, właśnie zaraz zobaczymy jak z kapturem. Właśnie za długie te sznurki wolałabym, żeby jest chyba mały kaptur, nie chcę sobie go całego uwalić e, makijażem, ale no, ja jak zwykle źle wyglądam w kapturach, e, ale jest przemiła, naprawdę fajna. Taka zwykła basicowa bluza, po prostu bez żadnych nadruków, e, tak się prezentuje. E, teraz otworzymy sobie kolejną paczuchę i jest to kolejna bluza z tego co widzę i pamiętam, że brałam właśnie jakąś bluzę z napisem Los Angeles i to chyba, tak, to już będzie, musi być ona. I zobaczymy zaraz. E, ciemnoszara, zobaczcie, o taka. Fajna. Los Angeles, Kalifornia. Bardzo ładna, ale jest też bardzo duży. Jaki to jest rozmiar? M K. Tutaj akurat wzięłam M K, bo tą chciałam taką turbo dużą. I w tej to rzeczywiście będę pływać, ale bardzo mi się podoba. Jak widzicie, ten nadruk ma taki delikatnie fioletowy, z białą bramówką. Tak wygląda ta bluza, to jest moje spełnienie marzeń, serio, marzyła mi się taka bluza. Zobaczcie, jak ona jest przepiękna. I przez to, że jest taka duża, to jest cudowna. Zapraszam Was bliżej. Wydaje mi się, że całkiem do mnie pasuje i ta kolorystyka też jest fajna, chociaż mogłam wziąć taką bardziej basicową, biało-czarną, bo ten, ten szary w ogóle jest taki, w sumie nie to szary, nie to czarny. Taki trochę brudny szary, nie wiem, brudny szary jest taki kolor, chyba nie za bardzo, ale super wzięłam rozmiar, bo tak trochę w niej pływam, ale przez to też tak fajnie wygląda, taka trochę tiktokowa bluza. Gdybym umiała tańczyć, to wiecie, to mogłabym mniej tańczyć. <laughs> Ale nie będę to brała. A jeśli ktoś mnie jeszcze nie ma na TikToku, to zapraszam, Joanna Pietrzak dziesięć. Yy, mam tam już więcej obserwujących niż na Instagramie, co mnie lekko martwi, więc zapraszam też na Instagrama Joanna Pietrzak dziesięć. Wszędzie tak samo. Wszędzie jest Joanna Pietrzak dziesięć. Dobra. I teraz rzecz, którą yy, właśnie zastanawiam, co ja zamówiłam białego i już wiem. Zamówiłam przepiękną spódniczkę i tak bardzo marzę o tym, żeby ona była ładna.
Widzę już, że jest skórzana, jest to taka biała skóra, no wiadomo, sztuczna skóra. O matko, ale piękna, widzę, że będzie z wysokim stanem, nie no, błagam. Tylko niech on, ona tutaj nie ma w środku żadnych gumek, ani w sensie ściągaczy. Więc jak będzie tutaj za szeroka, ani na, widzicie, jakby szelek na pasek też nie ma. Więc jeśli tu, nie no, jest tak piękna, matko, niech, niech ona będzie ładna. Nawet do tej bluzy mogłabym ją nosić, lols. Jest przepiękna, jest tak piękna, muszę ją założyć. Dobra, jestem zakochana, mam chyba faworyta dzisiejszego odcinka. No prześliczna jest ta spódniczka, jest bardzo krótka. A jeszcze w ogóle mamy, jedna rzecz nam tylko została, tak? Jedna rzecz. Yy, nawet do tej bluzy powiem Wam, że gdybym tą bluzę wzięła na sznurówkę właśnie, może to nie jest takie złe, wezmę sobie sznurówkę. Yy, o, proszę bardzo, uwaga. I sznurówką podwinę bluzę, to będzie taki trochę fit yy, dziewczyn z Pinteresta. Bluza podwinięta i teraz jest przepiękny outfit. Yy, no ta spódniczka, zobaczcie, tutaj troszeczkę jest za luźno. Jakbym chciała ją tak wyżej, o zobaczcie, idealna byłaby, jakby była taka, co nie? To wtedy pięknie, no ale do tego tutaj tak minimalnie musiałaby być węższa w pasie, ale to jest tak, że wiecie, że nie przeszkadza, że jak jest tak, no to jakby nie spada mi z tyłka, więc to jest najważniejsze, tutaj troszeczkę sobie wisi, ale zobaczcie. No ja jestem zakochana w tym outficie, serio, to jest chyba jednak, mówiłam, że tamten z tą koszulką jest najlepszy, ale chyba jednak ten jest najlepszy. I, i ta bluza i ta spódniczka niekoniecznie razem, osobno też przepięknie, jakby wow, jestem zakochana, tylko jakby serio mam, o, aż mam ochotę zmienić swój styl i totalnie chodzi teraz inaczej ubrana dzięki temu. O! I ostatnia rzecz to jest sukienka. Powiem wam, że już zapomniałam trochę, co, co ja tu jeszcze zamawiałam. Sukienka w kropeczki, taka czarna. Tutaj suwaczek. Te kropeczki są takie, yy, takie odstające. Za chwilkę też przymierzę. I jak widzicie, te rękawki ma takie bardziej prześwitujące. I na dole jest rozkloszowana, wszędzie pokryta właśnie tymi kropeczkami. E, uwaga, kochani, tak prezentuje się ostatnia sukienka. Jestem w niej tak samo zakochana jak wreszcie, bo zobaczcie, ma tutaj takie fajne ściągacze. Jest super, jest idealny rozmiar, tutaj jest ładnie dopasowana w talii, nie ma za dużego dekoltu tutaj. No po prostu jest, wydaje mi się, że właśnie na takie spotkanie z babcią, dziadkiem albo ogólnie z rodzinką, jak jakaś będzie okazja, to będzie bardzo ładna, bo zobaczcie. Jest taka elegancka, ale bez przesady, więc na jakieś tam obiadki czy coś, czy jakieś imprezki rodzinne, perfekcyjna sukienka. Szczerze, że nie spodziewałam się tego, że naprawdę wszystko mi się będzie tak turbo podobało. Eee, porobiłam sobie już jakieś fotki i w ogóle, matko, jestem zakochana w tych rzeczach, więc naprawdę mega Wam polecam. SHEIN, kocham Was całym sercem, buziaczki eee, i Was oczywiście też kocham. I widzimy się już za tydzień w nowym filmiku na moim kanale. Jak Wam się podobało, zostawiajcie kciuki w górę. Pa, pa!